Hello besties! Dzień dobry, kochani! Jestem w Nowym Jorku. Nie mam pojęcia, co Nowy Jork ma w sobie, ale aż chce się wstawać rano. Ma się po prostu ochotę wskoczyć w swoje cute ubranka, wziąć koleżankę pod pachę, iść na urocze śniadanko do kawiarni i podziwiać widoki po drodze. So that's what we're gonna do today. Właśnie to dzisiaj zrobimy. Także zapraszam, spędźmy razem poranek w Stanach.
I co, i jak? Dobra, na owsianym. Okej, okej.
Razem z moją koleżanką Lexi stwierdziłyśmy, że chcemy mieć Ultimate New York Experience, więc znalazłyśmy kawiarnię ze świeżymi bajglami i napojami. Tak wyglądał mój poranek, a jeżeli interesuje Was to, jak wygląda reszta mojego dnia i życie w Nowym Jorku, dłuższe vlogi z tego znajdziecie na moim kanale. Love you guys! Dziękuję za oglądanie.